Dzień dobry kochane, witam w nowym przeglądzie z Pepco. Pokażę Wam nowości na dziale z dodatkami do domu oraz na dziale odzieżowym. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. Życzę Wam miłego oglądania. Na wieszakach w Pepco zagościły nowe wzory i kolory bieżników oraz obrusów świątecznych. Koniecznie napiszcie, który spodobał Wam się najbardziej. Mam super nowość dla fanek skrzatów, czyli kubeczek w cenie dwunastu złotych.
W świątecznej kolekcji znajdują się zestawy ręczniczków kuchennych. Za trzy sztuki zapłacicie dziesięć złotych. Na dziale z kapciami są nowe modele dla chłopców, ale znajdzie się również coś fajnego dla kobiet. Te akurat kosztują dwadzieścia pięć złotych. W Pepco pojawiły się nowe rękawiczki. Za szare zapłacicie dwadzieścia złotych, natomiast te czerwone kosztują piętnaście złotych. W szarej kolorystyce jest również szalik za trzydzieści złotych, a dla fanek czerwieni mam czapkę z pomponem za dwie dyszki.
Wiem, że wśród Was jest wiele fanek odzieży z Pepco. W zimowej kolekcji jest czerwony golf za trzydzieści złotych oraz kardigan za czterdzieści złotych. Są również t-shirty z motywem myszki Mini oraz myszki Miki za dwadzieścia pięć złotych oraz bardzo ładna czarna bluza z cekinowym wzorem. Te świąteczne skarpety to absolutny hit, kosztują dwadzieścia złotych i prezentują się naprawdę świetnie.
Oczywiście nie mogło również zabraknąć nowych wzorów bombek, szczególnie dużo pojawiło się szklanych modeli, natomiast niektóre z nich zapewne kojarzycie z moich poprzednich przeglądów. A na koniec pokażę Wam, co nowego jest na dziale z dodatkami dla najmłodszych. Myślę, że znajdziecie tutaj coś dla swoich pociech. I to wszystko, kochane, jeżeli chodzi o dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał, że znalazłyście tutaj coś dla siebie. Koniecznie dajcie znać właśnie w komentarzu, co najbardziej Wam się spodobało. Dziękuję Wam z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!